Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam Was w już chyba 19. filmie z serii o VTuberach. Polecam nadrobić segmenty, bo wtedy Wasza wiedza będzie pełniejsza, a dzisiaj trochę o ręcznym animowaniu w MMD. Oki, o tym mówiłam tydzień temu, ale niech będzie, że się powtórzy i zrobię Wam szybką przypominajkę. Tutaj przemieszczacie się między modelami a kamerą, tutaj i tutaj. Tutaj macie interfejs kamery, a tutaj macie interfejs modelu i wszystko to sobie działa, postać robi jakieś rzeczy, jak sobie te wszystkie rzeczy przesuwacie. Tutaj odpalacie animację, a tutaj jest wasza linia czasu. Tutaj macie pokazane, czy macie jakiś wczytany dźwięk, a wczytujecie go przez file i load WAV file, bo tutaj wczytujecie tylko WAV, MP3 wam niestety nie zadziała. I myślę, że wszystko sobie w skrócie odświeżyliśmy, no to teraz lecimy do tematu. Zaczniemy sobie od ruchu modelu. Zazwyczaj tak się zaczyna animować w MMD, bo potem w przypadku choreografii na przykład motion jest bardziej możliwe do kustomizacji i każdy może sobie ugryźć inaczej kadry i sobie tam po swojemu zrobić mimo wszystko ten teledysk. Ale dobra, bez ideologii. Najpierw pokażę Wam ogólnie, o co w tym chodzi. Tutaj macie wszystkie opcje edycji, które omawiałam 2 tygodnie temu, więc lecę teraz dalej z tematem. Select wyświetla nam kości postaci i możemy w jakąś kliknąć i ustawić. Wybieram klatkę, na której chcę, żeby postać podniosła rękę. Będzie to 30, więc niech zajmie jej to sekundę do podniesienia ręki. I ją ustawiam. I tada! A i jeszcze klikamy register. I tada, nasza postać podnosi rękę. To samo możecie zrobić z każdą inną kością. Czy to ręka, noga, biodra, korpus, któryś element kręgosłupa. Ustawiacie to tak, jak potrzebujecie. Możecie też wyłączyć wasz model na określony czas animacji, klikając tą opcję Display. I robicie to tak. Na przykład tutaj mamy display włączony, na 10 chcę, żeby zniknęła i żeby pojawiła się na 20. Odpalamy i jak widzicie, na chwilę nam postać znika i za chwilę się pojawia. Ale to na razie nie jest mi do niczego potrzebne. Jeżeli nie umiecie animować z głowy, to warto sobie zrobić referencję albo rozrysować sobie najpierw jakąś animację i na podstawie tego, co sobie narysowaliście, animować. Wygląda to mniej więcej tak, gdzieś Wam w rogu się pojawi fragment z tego, jak mam jakby animatik tak zwany i później na to animację nałożoną. Jeżeli chcecie zrobić jakiś trend z TikToka albo jakąś istniejącą już choreografię, tak jak ja to na przykład robiłam w przypadku Queen of Kings, to warto sobie podłożyć filmik z internetu i teraz w przypadku obu wersji macie rozrys i macie referencję i możecie wczytać je jako tło. Tylko że MMD ma jeden mały problem, odczytuje tylko konkretny typ AVI. Wrzucę Wam kilka tutoriali, z których ja korzystałam, żeby dostać ten typ. Najlepiej sprawdzał mi się Prism Converter, Ale niestety to jest program wątpliwego pochodzenia, więc ja Wam tego nie będę linkować, ale tutoriali, jak osiągnąć ten typ, jest multum. Nawet na polecanym przeze mnie Learn MMD jest tutorial z jakimiś wtyczkami do YouTube, więc tutaj polecam Wam to poszukać, jak ogarnąć ten format. Jak macie już gotowy film, to wrzucacie go do MMD. Możecie go po prostu przeciągnąć i wtedy przemieszczacie się po linii czasu tak, żeby wyłapywać konkretne pozy i ustawiacie wasz model tak, żeby oddawał tą pozę. Pamiętajcie, że pracujecie w trójwymiarze i warto sprawdzać, jak poza wygląda z różnych kątów i tak sobie ustawiać te pozy i reagujecie na to, co dzieje się pomiędzy, żeby było ładnie. No i tutaj dla przykładu przygotowałam sobie AVI i wrzucam. I jak widzicie, mam z tyłu takiego dostojnego dżentelmena, który kiedy przełączam klatki, to się porusza. Tak, wcale nie zrobiłam tego, żeby po prostu mieć postać. I o co chodzi? Weźmy, usuńmy tą całą animację z naszej postaci i zobaczymy, gdzie się zmienia poza. Tutaj jest w pierwszej pozie i tutaj jest na 30 klatce, nawet wcześniej. Tu jest już w drugiej pozie. Więc co robię? Biorę nasz model i ustawiam go tak samo, jak tamten jest ustawiony, czyli wyciągam rękę do góry i klikam register. Widzę, że postać ma jeszcze przekręconą głowę, więc to samo robię z głową. No i wszystko jest spoko, tylko zauważcie, że głowa jednak, jak tak sobie przewijam, zmienia się znacznie wcześniej i głowa dopiero tu, i głowa jest tu jeszcze przechylona, więc biorę sobie ten kluczyk głowy, przeciągam tutaj i teraz animacja zgadza się z modelem. I w ten sposób po prostu edytuje się, kiedy ma się referencję. No dobra, i teraz zapomnijmy na chwilę o tym tle. Mamy tą naszą animację i nam się podoba, ale chcemy, żeby trwała ona krócej. Co robimy? Mamy tak, użyliśmy do tego rękę i użyliśmy do tego głowę. Więc robimy teraz tak. Mamy tutaj zaznaczone cell bone i zaznaczamy, że chcemy cell bone od 0 do i tutaj mamy do 20. I klikamy 20. No i naszymi cellbone'ami będzie w takim razie, załóżmy, że ręka, znaczy no nie załóżmy, po prostu weźmy rękę, weźmy tylko rękę, ok, będzie prościej. I mamy jako cellbone właśnie rękę i klikamy teraz Range Cell i zaznacza nam to wszystko. I klikamy Expand i pojawia nam się okienko, którego nie widzicie. Przełączę się w ten sposób i teraz będziecie widzieć to okienko, a ja wam to sobie wykadruję, żebyście nie widzieli, co ja tutaj na pulpicie mam. W każdym razie pojawia wam się takie okienko i tutaj ustawiacie, co chcecie z tym obiektem zrobić, czy chcecie też przesunąć facjale, czy displaye, wszystko sobie tutaj zaznaczacie. I tutaj jak damy 1.5, to animacja się rozciąga i nasza postać znacznie dłużej podnosi rękę.
Jeżeli, weźmy sobie jeszcze raz, expand, jeżeli zrobimy na przykład 0.5, to nasza animacja się przyspieszy. I klikamy play i już ma dawno podniesioną rękę. Także to jest takie sprytne narzędzie. Mamy tą naszą animację, ale ruch jest taki nudny, jednostajny. Co teraz z tym zrobić, żeby ta animacja była płynniejsza? Mamy teraz tą krzywą i ta krzywa właśnie o tym decyduje. Klikamy sobie na nasz kluczyk i ona nam się tutaj pojawia. I teraz możemy sobie ją dowolnie poprzeciągać. Nie pamiętam, który koniec odpowiada za co. W każdym razie różne ustawienia, jak widzicie, zmieniają nam tempo animacji. Tutaj mamy S, czyli wolno, szybko, wolno. Teraz ustawimy sobie taki łuk w tę stronę i mamy szybko, wolno. Teraz zróbmy sobie coś takiego i mamy wolno, szybko. I po prostu w ten sposób możecie się tym bawić. Na przykład uznajmy, że coś takiego zrobimy i coś tutaj postać robi jakiegoś takiego kwadraciaka. Także w ten sposób możecie po prostu manipulować dynamiką waszego ruchu. I teraz jak widzicie, ręka ma jakikolwiek ciężar. Jak nie zapomnę, to zrobię gdzieś wam teraz tutaj porównanie, jak one wszystkie wyglądają po kolei. Myślę, że możemy lecieć dalej, bo to chyba z takich... A nie, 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 nie. Jest jeszcze opcja dynamiki dla takich leniwych tyłków jak ja, czyli korzystanie z Animation Smoothera. On nam co prawda nie doda dynamiki, ale lekko poruszy inne elementy modelu, oprócz twarzy. To jest ważne, żeby nie renderować wtedy twarzy, bo nie będzie po prostu jej widzieć w naszej animacji i całkowicie nam wywali, więc jakby tu oddzielnie trzeba robić twarz, a oddzielnie trzeba robić ruch ciała. W każdym razie, jeżeli chodzi o smoothera, no to smoother modyfikuje nam ruch ciała tak, żeby on był właśnie bardziej płynny, bardziej żywy. Jest to nieznaczna różnica, ale jednak w niektórych animacjach robi tę różnicę. I jak na przykład widzimy, pobieramy sobie motion i widzimy, że tutaj w tym timeline'ie mamy całe po prostu bloki kluczyków, to znaczy, że ktoś użył smoothera, bo właśnie smoother wypełnia dosłownie całość mikroruchami, żeby się więcej w tej animacji działo. Ja często korzystam ze smoothera do swoich animacji, także tutaj się przyznaję do tego, cheatuję animując. <laughs> Smoother ma też często tak, że od niektórych modeli przyjmie animację i ją wygładzi, a od niektórych nie. I co zrobić, kiedy nie chce nam wygładzić animacji z naszego modelu? Wchodzicie sobie w DeviantArta, pobieracie sobie jakiś bazowy model TDA Miku, nakładacie na nią tą waszą wyrenderowaną animację z modelu I wtedy renderujecie ją z Tejmiku i wtedy wrzucacie ją do Smoothera i mi tak zawsze działa i nie mam wtedy problemu. Taki ode mnie protip. Ok, kolejną rzeczą, która nam może pomóc w animowaniu, są pozy, zarówno ciała, jak i dłoni, i wszystko to też znajdziecie na DeviantArcie, po którym oprowadzałam Was tydzień temu. W wyszukiwarkę wpisujecie sobie na przykład MMD Hand Poses albo MMD Poses i wybieracie, co Wam potrzeba. Od zwykłych póz możecie zacząć animację, a pozy animacji zaoszczędzą Wam czas ich animowania, bo po prostu sobie je wrzucacie. Pozy wczytujecie w następujący sposób. Wchodzicie w File i klikacie Load Pose Data. I wybieracie, co dusza pragnie, i to tyle z ogółu, a teraz łapcie przyspieszenie, jak ja robię krótką animację postaci i widzimy się za chwilkę w sekcji animacji kamery.
I jak widzicie, zrobiłam takie cacko. Teraz warto je wzbogacić o kamerę. Wchodzę do kamery, tylko muszę zapauzować animację. I teraz robimy tak. No, powiedziałam, że wchodzimy do kamery, proszę mi się tu przyłączać. Dobra. A więc kamerę możemy edytować na różne sposoby. Robimy to dokładnie tak samo, jak widzieliście przed chwilą z animowaniem, czyli wybieram sobie odległość i na przykład sobie mogę oddalić tutaj albo scrollem. A mogę sobie ją obracać tutaj albo myszką na różne sposoby. Mogę sobie ją po prostu przesuwać po liniach prostych. I co jeszcze mogę z nią zrobić? Mogę zmieniać jej perspektywę, kąt i w ogóle wszystko, co tam chcecie. A oprócz tego fajna rzecz. Załóżmy, chcę, żeby moja kamera była takim twistem do środka. I nie muszę tego robić teraz klatka po klatce, że przekręcam i zapisuję, i idę tu, przekręcam i zapisuję. Tylko mogę zrobić to w taki sposób. Idę, załóżmy, że chcę, żeby do tego momentu się twistowała. O, inaczej. Oddalmy ją sobie tak troszeczkę dalej. Zarejestrujmy to. Idziemy teraz na 30 i chcę, żeby ona się zbliżyła, twistując się, więc zbliżam ją i obracam sobie tak. I klikam register. I teraz, jak widzicie, nam się twistuje tyle obrotów, ile zakręciliśmy. Także tutaj możecie się bawić po prostu jak tylko chcecie. No dobra, no to skoro ja sobie teraz ogarnę kamerę po swojemu, co Wam zostawię na przyspieszeniu i za chwilkę weźmiemy się za ruch ust. Tutaj co prawda ruchu ust nie będzie, no bo ta animacja do ruchu ust nie pasuje, ale pokażę Wam ogólnie, jak się robi ruch ust, także widzimy się za chwilkę po ogarnięciu kamery.
Ok, i kamera wygląda tak. I teraz przejdziemy właśnie do obiecanego ruchu ust. A więc, jeżeli chodzi o ruch ust, to są wtyczki i programy, które generują synchronizację ust z tekstem, ale ja z takich niestety nie korzystam i robię to ręcznie. I tak, jeżeli chodzi o model, to tutaj macie manipulację twarzą i teraz jest tak, w tej animacji, tak jak mówiłam, nie potrzebuję ruchu ust, więc odpalam sobie drugie MMD. Ok, mamy drugie MMD i teraz musimy wczytać nasz plik WAV, czyli nasz dźwięk. Przeciągnęłam i jak widzicie, pojawiła się tutaj taka niebieska falko, szlaczek, coś. I teraz wchodzimy w File i szukamy w File opcji Play WAV with Frame. Klikamy to i od tego momentu, jak słyszycie, kiedy przewijamy klatki, to odpala się dźwięk, który jest na danej klatce, w którą klikamy. Więc co teraz musimy zrobić? Teraz szukamy, gdzie nasza postać zaczyna śpiewać. Ja sobie troszeczkę podgłośnię, żebym lepiej słyszała, wam to później ściszę. I sobie teraz tak, wkleję sobie to tutaj i później końcóweczkę, żebym później nie musiała tego szukać. I teraz robimy z tymi ustami tak. Jak słyszycie, jest to alfabet, więc teraz lecimy po prostu, odtwarzamy literki. Tutaj mamy A, więc lecimy sobie, klikamy najpierw register, jak ma zamknięte. I dopiero gdzieś w tym miejscu zacznie je otwierać, więc robimy. Otwieramy jej ust na A. Możecie bardziej, możecie mniej, w zależności od tego, co potrzebujecie i ile macie mimiki jeszcze nałożonej do tego, bo mimikę jakby nakładacie troszeczkę oddzielnie od jakby animacji ust. Ja zazwyczaj najpierw nakładam animację ust, a dopiero później wybieram mimikę twarzy. Znaczy mimikę twarzy. Oczy mimikuję praktycznie od początku i od razu. Później nakładam ruch ust, który robię na takiej zasadzie, że właśnie, załóżmy robię, tak jak teraz, zrobiłam animację w jednym oknie MMD, później wrzucam ten sam model do drugiego okna MMD, robię tam tylko ruch ust, później Wam pokażę, jak go wyrenderować i dopiero wtedy wracam do tamtej animacji i go wrzucam. To spokojnie, to jakby się nie nadpisuje, bo animacje się na siebie nakładają i dodają się do siebie, także to też musicie mieć na uwadze, jak będziecie nakładać nowy motion, że musicie najpierw usunąć stare albo zrestartować MMD i dopiero wtedy nałożyć nowe. No dobra, to lecimy. Mamy i tu już będzie gdzieś Tu jeszcze ciągną, więc tutaj jej przytrzymamy. Ale tu już będzie zamykać i tutaj mimo wszystko, mimo że mówi ej, to słyszymy i, więc idziemy i szukamy i. Klikamy tutaj, żeby od tego momentu, jak ona zamyka dzióbek, żeby wchodziła na i. Jak widzicie, te kilka klatek, ale już pasuje. I tu ciągnij sobie bardziej to i. Tutaj już zamykamy, będziesz wchodziła na B. Tak. B nie trzeba jakoś specjalnie animować, bo B to jest po prostu I, więc znowu mamy już ustawione I, więc otwieramy jej dzióbek na I. Chyba że chcecie bardziej podkreślić jej ten ruch, to możecie dać na przykład E, które w sumie jest bardziej czytane jako I. I delikatnie jej ten dzióbek otworzyć, ale wtedy zmniejszcie trochę I, żeby nie wychodziła taka karykatura z dzióbka. I teraz możecie to skopiować, bo tu będzie na C znowu ten sam ruch. Na C możecie właśnie troszeczkę ząbki najpierw pokazać. I później to sobie skopiujcie. Niech tu sobie ciągnie to. I na D będzie znowu ta sama animacja, więc sobie te wszystkie sekwencje zaznaczam. I tu gdzieś widzę, że będzie uderzało D, więc robię tak. I teraz wszystko, co tu mam, wyłączam to I. I biorę sobie E, bo będzie teraz właśnie literka I w alfabecie, czyli w sumie po naszemu E. I nawet szybciej możesz to uderzyć, gdzieś tu. Teraz będzie F. I na F widzimy, że na troszeczkę ma mocniejszy ten dźwięk, więc możemy podbić go literką A.
Przytrzymamy i tu tą literkę A zamkniemy. I to samo z literką E, która chyba już jest domknięta, dobra. I teraz fajnie będzie F zrobić U, bo wtedy podobnie nasze usta się układają. Zacznijmy sobie, że to U będzie się formować tu. O, tak delikatnie. I G znowu będzie tak samo jak i E. I sprawdźmy, co zrobiliśmy. I tutaj tylko jest jeden mały glitch, więc go zaraz poprawimy. I sprawdźmy. No i teraz jest super. I mamy nasze literki. I teraz tak, żeby je wyrenderować, klikamy tutaj All Facial w tej rozwijce tutaj i zaznaczamy nasz zakres. Patrzymy, gdzie się kończy nasza animacja. Tu się kończy nasza animacja. Więc robię Ctrl C i wklejam sobie to tutaj. Tutaj już mamy pokazane, gdzie się zaczyna nasza animacja, więc mogę sobie to wkleić albo mogę sobie to też przepisać. Odklikujemy sobie gdziekolwiek tutaj w tym miejscu. Klikamy Range Cell i jak widzicie, wszystko zaznaczyło się na czerwono. Klikamy teraz File i klikamy Save Motion Data. No i program się zapyta, gdzie my to chcemy zapisać. Zapisujemy sobie jako ABC. Możemy to, tak jak to Wam to tłumaczyłam, że jeżeli robicie na przykład animację ze śpiewem, to możecie wtedy ten ruch przekleić do Waszej animacji i to się nadpisze. Zresztą Wam pokażę. Mamy tutaj tą naszą animację tego podskoczku naszego pięknego. I wezmę teraz sobie File, Load Motion, albo mogę po prostu je przeciągnąć. Klikam ABC i jak widzicie, tutaj się pojawiły nowe oczka i nasza postać będzie machać dzióbkiem, tylko ona się obraca, więc jest to ciężkie. Ale jak widzicie, o, patrzcie, i teraz dalej śpiewa nasz alfabet. Więc no, motion się po prostu nadpisują, więc jak chcecie dograć do waszej animacji konkretny ruch ust, no to możecie go dobrać. Jeżeli załóżmy ruch ust pojawia się dopiero w trakcie, tak jak mieliśmy to w tej animacji, to warto wtedy ten ruch zapisać od klatki 0 do tej, do której chcemy, żeby to trwało, bo wtedy, tak jak widzieliście, tutaj mi się od razu wkleiło to motion, a nie na 700 którejś tam klatce. Więc dlatego też miejcie to na uwadze, że to się wczyta po prostu od zera. Więc musicie to 0 też zaznaczyć, wtedy będzie wszystko normalnie w timeline'ie.
Ok, teraz jak wyrenderować ruch i pokażę Wam dwa sposoby, bo czasem będziecie chcieli wyrenderować tylko ruch postaci, a czasem będziecie chcieli wyrenderować całe i z twarzą, i bez twarzy. A więc, żeby wyrenderować ruch postaci w tej rozwijce, klikacie, załóżmy najpierw weźmy całość i wtedy klikamy All Frame, mamy naszą animację tutaj zaznaczoną, klikamy Range Cell, wszystko wyświetla się na czerwono i dalej tak samo wchodzimy w File i Save Motion Data. Jeżeli chcecie tylko i wyłącznie zapisać ruch bez mimiki twarzy, to wchodzicie wtedy w znowu tą rozwijkę, szukacie Cell Bone, wchodzicie do modelu, klikacie Box Cell i zaznaczacie cały model. Tutaj musicie się upewnić, że nic nie macie zaznaczone, więc warto sobie odklikać gdziekolwiek. Wtedy klikacie Range Cell i jak widzicie, tutaj mamy facjale i facjale nam się nie zaznaczyły. W tym momencie wchodzimy znowu sobie w File i wtedy klikamy znowu Save Motion Data. Jeżeli chodzi o kamerę, wygląda to dokładnie tak samo. Wchodzimy do kamery, patrzymy w rozwijce kamery. Mamy jeszcze światło, cień i grawitacja, je też możemy wyrenderować jak chcemy, ale my chcemy tylko kamerę. Biorę kamerę, widzę, że mam coś na czerwono kliknięte, więc odklikuję, żeby się odkliknęło. Klikam Range Cell, wyświetla mi się cała kamera na czerwono i znowu robię to samo, File i Save Motion Data. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o przyspieszony kurs animacji. Za tydzień pokażę Wam, jak wczytywać obiekty, sceny, rekwizyty i skąd je wziąć. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie. Jeżeli film Wam się spodobał, to nie pogardzę, jak zostawicie jakąś łapkę w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, a podoba Wam się mój content, to zachęcam Was do subskrypcji i zapraszam Was na serwer Discord, do którego link macie w opisie. To byłoby tyle ode mnie, trzymajcie się cieplutko i papatki!